Żeby przesądzić, czy to były strzały, czy nie. Taka są, no myślę, że to nie jest problem zbyt małej ilości danych, tylko innych okoliczności, które sprawiają, że tak się stwierdza, ale tak się stwierdza, przyjmujemy to z dobrodziejstwem inwentarza. Jest inny jeszcze element, który warto wziąć pod uwagę podczas tego ostatniego przesłuchania właśnie pana Sławomira Wiśniewskiego, który zapewniał nas, że to na pewno nie były strzały. Równocześnie tak się dziwnie zdarzyło, że po tym dźwięku, który przypomina strzał, on powiedział, że musiał przemontować ten film. Że musiał zrobić przerwę 12-sekundową, żeby zmienić tam opcję jakąś na jakąś inną i już dalsze dźwięki, które w innych filmach są, następują później jeszcze 3 czy 4, które już tam mu się niestety nie nagrały. Ale jest jeszcze inny element z tego filmu, który trzeba wziąć pod uwagę. Otóż on twierdzi, że i tak jest na datowniku jego filmu, że on tam przybył o 8:49, a większość filmu jest z okresu 8:49, 8:55. Wiemy z opinii pani Anodiny i jej komisji, a także polskiej komisji pana Grochowskiego, że pierwsze samochody z sprzętem ratowniczym i osobami, które ratowały, przyjechały o 8:55. Tymczasem na filmie Sławomira Wiśniewskiego między 8:49 a 8:55 już tam są ludzie, którzy tam chodzą, Rosjanie. Już tam są ludzie, którzy stoją na tym wraku. Już tam są ludzie, którzy tam się poruszają. Kto to jest, jeżeli oficjalne służby ratownicze przyjechały dopiero o 8:55? Kto jest między 8:41, kiedy się dokonała katastrofa, a 8:55, kiedy przyjechały dopiero służby ratownicze? Kto tam był? Rozumiem, że nie było strzałów. Na pewno ich nie było, no ale ktoś tam był. Jak się dowiemy, kto był, to może się dowiemy, czy miał pistolet. A jak miał pistolet, to może się dowiemy, czy strzelał. Także wszystkiego się dowiemy, spokojnie, naprawdę.
Panie pośle, ja mam takie pytanie. Znaczy miałem więcej pytań, ale tylko zadam jedno.
Niech pan przejdzie bliżej. Niech pan przejdzie od głośnika bliżej.
To robię. Mam właściwie kilka pytań, mam tylko jedno, żeby nie przesadzać. Chodzi mi o to, że z tego co ja wiem, nie wiem czy wiem prawdę, że tam na pokładzie było kilkanaście tysięcy, a czy kilkanaście ton paliwa. Co się z nim stało? Bo gdyby to było, albo tam się paliło, jak oglądałem te filmy, tam się nic nie paliło, tylko gdzieniegdzie. To jest bardzo ważne dla Państwa, mi się wydaje, czy Pan na ten temat coś mi powie. Oraz żeby zobrazować to, co zachowanie rządu Tuska, to powiem tak obrazowo tylko, że to tak wydarzyło się coś takiego, jak gdyby mi osoby najbliższe, czyli żona i dzieci poszły do sąsiada, potem okazało się, od sąsiada straciły tam życie u sąsiada, bo gaz podobno wybuchł, czy tam coś się stało. I ja mówię, no to ja tam nie idę, niech to sąsiad to sprawę wyjaśni te tych śmierci tego moich osób najbliższych. No, o to chodzi, o tę patriotyczną postawę rządu Tuska. A głównie o te paliwo mi chodzi, jak to wygląda. Bardzo proszę.
Tak, w sprawie sąsiada i żony ja się nie będę wypowiadał, bo to mogłoby nas za daleko zaprowadzić, ale jeżeli chodzi o paliwo, tak, to jest bardzo ważny element. On wraca nieustannie i wszyscy zadają sobie to pytanie. Tam zgodnie z relacjami i rozmową, deklaracją samych pilotów polskich było co najmniej 11 ton. Jak Państwo wiecie, zbiorniki są w skrzydłach. Jest problem, co się zdarzyło, jeśli to skrzydło się jedno urwało, to co naprawdę się zdarzyło z tym paliwem? Wielu świadków deklaruje, że tam była na całym tamtym obszarze niesłychanie intensywna woń właśnie paliwa. Jest jeden świadek, który twierdzi coś dokładnie przeciwnego, że w ogóle nie było go czuć. Jak mówię, zbieram fakty, nie mam na razie żadnej w tej sprawie hipotezy, ale przy okazji chcę panu powiedzieć, że są takie świadectwa, takie relacje, które mówią, że tam był słup ognia, że był wokół tego samolotu wielki błysk. Także te świadectwa, które dotyczą tylko okresu po wypadku i tych małych, małych, tak powiem, płomieni, małych skupisk ognia, mogą być wprowadzające w błąd, mogą dotyczyć sytuacji już późniejszej. A powtarzam jeszcze raz, są relacje mówiące o samym momencie katastrofy, gdzie wskazuje się, że był wielki słup ognia i wielki słup dymu. A co więcej, jest taka relacja, nie chcę tego szczególnie teraz precyzować, jeśli Państwo pozwolą, bo chowam sobie to na inną okoliczność, ale jest taka relacja bardzo ważnej osoby, która z urzędowego powodu powinna być traktowana jako bardzo wiarygodna, w której mówi się o spopielonych ciałach. Więc ta sprawa jest jednym z istotnych elementów do wyjaśnienia w ramach dyskusji o rzeczywistym mechanizmie tej katastrofy. Na pewno są niektóre spalone ubrania i na pewno są poparzone niektóre ciała, no ale powtarzam jeszcze raz, jest jedna z relacji bardzo wysoko postawionej osoby i cieszącej się domniemaniem wiarygodności z urzędowych powodów, która mówi wręcz spopielone ciało. A więc, że była tam taka temperatura, która doprowadziła do spopielenia ciała, co już w ogóle sytuuje nas w zupełnie innym obszarze. Badamy to, zbieramy wszystkie fragmenty związane z tym, jak naprawdę to wyglądało. Więc na pewno tego nie zaniedbamy.
To polska osoba?
Tak, Polska. Znaczy
Polak?
urzędnik polski.
Jak rosyjski to mógł kłamać.
Panie ministrze, jestem bardzo panu wdzięczny za rozwiązanie służb WSI, ale mam pytanie w sprawie.
W ogóle kwestii wysłania samolotu do remontu kapitalnego w Rosji, nadzoru nad tym i następnie możliwości zamontowania środków do destrukcji tego samolotu w określonym czasie.
Tak. Ważna sprawa.
Dziękuję.
Tak, to jest bardzo ważna sprawa. Jak pan wie, no, muszę to traktować jako próbę uniemożliwienia mi, czy też ograniczenia mi możliwości badania tej sprawy. Jedna z firm w to zaangażowanych grozi mi procesem, w związku z tym, że podejmuje problem jej zaangażowania i sposobu jej zaangażowania w tę sprawę. Czy będzie, czy nie będzie, zobaczymy, co przyszłość przyniesie. Póki co te procesy wygrywam, więc zobaczymy, jak tutaj będzie w tym wypadku. Ale uważam, że trzeba drążyć sprawę tego remontu, dlatego że sam sposób wyboru tego kontraktu był sposobem dziwnym i podejrzanym. To chcę potwierdzić, moje stanowisko w tej materii. A sam przebieg tego remontu, z tego co wiadomo, był też dziwny w tym oto sensie, że o ile cały remont był robiony w jednym zakładzie i tam podobno byli obecni polscy eksperci, piloci, no ktoś, kto patrzył mniej lub lepiej, ale patrzył na ręce pracownikom rosyjskim, to silniki były remontowane gdzie indziej i tam już polskich świadków nie było. No więc to musi na pewno rodzić wątpliwości co do prawidłowości tego typu działania wobec samolotu, który woził najważniejsze osoby w państwie. No przy tym powinny być zawsze polskie, że tak powiem, oczy. Jak Państwo wiecie, później nastąpiło bardzo wiele, bardzo wiele, delikatnie mówiąc, awarii związanych z remontowanymi częściami, łącznie z awarią głównego bloku autopilota, który musiano wymienić całościowo. Nie tylko już się nie dało go naprawić, po prostu wzięto cały autopilot z blok autopilota z tej drugiej maszyny bliźniaczej, no tu 154 numer 102 i przemontowano, wmontowując do 101, a tamten oddano do remontu, bo i tak miał iść do remontu, to niech idzie zepsutym autopilotem, a tutaj przemontujemy, prawda, dobry. No to tak jakby panu się zepsuł, prawda, z żoną rower, to pan pedał przemontuje do swojego rowera, a żona niech nie jeździ, po co ma się narażać na niebezpieczeństwa, prawda?
Więc to mniej więcej tak właśnie wyglądano. Opisuję to, bo gdy się z tym zapoznałem, byłem wstrząśnięty po prostu, że można tak traktować samoloty związane z bezpieczeństwem państwa polskiego. Jeżeli była wada, jeżeli źle wyremontowano samolot, jeżeli była wada autopilota, no to się to zwraca do fabryki, która to robiła, a nie bierze się śrubokręt i przemontowuje z drugiego przychodniego. No to tak robiono w Hawanie, jak nastąpiła blokada amerykańska, że montowano nowe samochody, dobre samochody, zamiast 10 starych, jeden nowy, bo nie było części zamiennych. No ale jesteśmy w XXI wieku i taki domowy sposób naprawiania samolotu, w którym lata prezydent, jest czymś po prostu moim zdaniem niedopuszczalnym. No, zwłaszcza niedopuszczalnym z dzisiejszej perspektywy, gdy zastanawiamy się, co się stało na wysokości 100 metrów nad wysokością pasa. Kiedy pilot mówi odchodzimy, a leci w autopilocie, a leci w automacie. Mówi odchodzimy i spada. No więc ta sprawa musi być naprawdę, nie przesądzając, bo ja nie mam wiedzy żeby pozwalającej mi, ale musi być zbadana i nawet jak 10 tych firm będzie mi groziło procesami, to ja nie będę, nie przestanę tego badać, bo jest ona, jak pan słusznie mówi, od strony mechanicznej, technicznej, technicznego przebiegu katastrofy zupełnie kluczowa. Także na pewno dojdziemy do tego, co tam naprawdę się zdarzyło, czy istnieją takie możliwości. No powinny być wyeliminowane. Powinny być wyeliminowane, bo służby, a w tym wypadku przede wszystkim służba kontrwywiadu wojskowego pod kierownictwem pana pułkownika, dzisiaj już generała Noska, który w przeszłości zajmował się majątkami kościelnymi, no ale tutaj zajął się teraz kontrwywiadem wojskowym, prawda, wraz z tym, jak ABW przejęła kontrwywiad wojskowy, powinien tego dopilnować. Mam wrażenie, że nie dopilnował. Mam wrażenie, że nie dopilnował. Proszę bardzo.
Ja mam takie pytanie odnośnie o przyszłości, bo uważam, że taka sprawa katastrofy powinna być też brana pod uwagę całokształt sprawy. Uważam, że rozwiązanie tych przyczyn, dojście do prawdy jest bardzo ważne, bardzo istotne, ale chciałbym zapytać, co by było, gdyby faktycznie dało się udowodnić ten najgorszy wariant? Oczywiście nikt tego nie wie i wszyscy się modlimy o to, żeby to po prostu był jedyny nieszczęśliwy wypadek, ale co by było, gdyby faktycznie dało się udowodnić i okazałoby się, że jednak ktoś maczał w tym palce, czy po prostu Polska i nasz rząd opracowuje jakąś strategię, czy ma jakieś plany? Bo to mnie trochę napawa obawą, ze względu na fakt, że no my Polacy nie jesteśmy jakąś potęgą gospodarczą, nie mamy jakiegoś super wojska, ani bomby atomowej, ani czegokolwiek innego, więc jak my możemy po prostu zareagować na przyszłość, jeśli się okaże, że faktycznie ktoś maczał w tym palce, czy po prostu Co możemy zrobić po prostu?
Tak, rozumiem. Więc po pierwsze ja chcę powiedzieć, że ja się modlę o coś zupełnie innego w takim razie niż większość z nas. Ja się modlę o prawdę. Ja się modlę o to, żeby Pan Bóg dał tyle mi siły, determinacji, a wytrwałości i tak dalej i moim współpracownikom, żebyśmy dotarli do prawdy. To jest tutaj najważniejsze. A to po pierwsze. Po drugie, niech pan mnie nie zmusza do tego, żebym powiedział, co opracowuje w tej sprawie rząd pana premiera Tuska, bo mam wrażenie, że opracowuje zupełnie coś innego niż nawet panu się śni, więc raczej opracowuje to, żeby okazało się, że generał Błasik, że to przynajmniej tyle wynika z jego publicznych, tego rządu, nie pana Tuska, tego rządu wypowiedzi. A ostatecznie, konkludując, no ja panu powiem tak, oczywiście pan ma rację, Polska nie ma bomby atomowej, pan ma rację, Polska nie jest mocarstwem gospodarczym, chociaż zdaje się, że zasoby gazu ma takie, że takim mocarstwem naprawdę może być, podobnie jak zasoby intelektu młodych ludzi, jak bardzo wiele innych przesłanek, zarówno merytorycznych, jak i wszelkich innych, że taką potęgą może być, ale ma pan rację, rzeczywiście robi się wiele, żeby była jak najsłabsza. W związku z tym w chwili obecnej nie jest państwem najsilniejszym, ale tak czy inaczej jest silniejszym państwem niż Chorwacja, a Chorwacja sądzi zbrodniarzy, którzy dokonali ludobójstwa i są oni teraz w Międzynarodowym Trybunale sądzeni, prawda? Więc nie jest chyba tak, że trzeba być supermocarstwem, żeby sądzić ludzi, którzy doprowadzili do strasznych rzeczy. Myślę, że raczej odwrotnie. Zwykle supermocarstwa nie sądzą takich ludzi, tylko chronią takich ludzi. Więc ja nie widzę, znaczy nie rozumiem tego pytania poza jednym, a nie chciałbym panu czegoś takiego insynuować, poza strachem. A ja rozumiem też, żeby było jasne, ja rozumiem strach. Strach nie jest niczym takim strasznie wstydliwym i złym. Każdy z nas się różnych rzeczy boi. To jest naturalne i narody też się boją. Czasem narody boją się spojrzeć prawdzie w oczy. To się zdarza. I są takie, które inne narody, które wykorzystują kompleksy niższych.